To zapraszamy pana magazyniera do chaty, prosiem, prosiem.
Oklaski dla seniorów z teatru Ale Bóda za ich własną sztukę komediową.
Zono, nie magazyniera, jeno inżyniera.
Tak.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Ostródzie aktywizuje studentów. Grupa teatralna zaprezentowała się przed uczniami, tworząc przestrzeń do inspirującej wymiany międzypokoleniowej.
Tak, to prawda. I jeszcze będą wspólne krowy, wspólne kuni, stodoły i pola i wszystkie, ale to wszystkie zrobią nas wiewiaka.
Chcemy przedstawić zarówno dla młodszych, jak i dla starszych, bo to jest bardzo fajna rzecz, także integracja jest dzisiaj wspaniała i to będzie tak, elektryfikacja wsi Wygwizdowo na wesoło.
Zamiast lampy naftowej będzie wam świecić żarówka. O, taka żarówka. Radio umili wam życie.
Ja nie podpisę. Zdechnę, a nie podpisę.
Nie.
Wolę już te lampy po chrześcijańsku. Bez lampy nie ma dla mnie życia.
A później na zakończenie chcemy jeszcze przeczytać taką przyjaźń aż po grób. Po prostu jak dwie młode dziewczyny, które były w ogóle młodziutkie, jak się zaprzyjaźniły, jak się bawiły na zabawie. No i potem się po latach spotkały, opowiadały swoje perypetie życiowe. O.
Panie inżynierze, ktoś przybył do pana z powiatu.
A kto to taki?
Nie wiem.
A, witam panią.
Ach, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Widzę, że pan
Proszę bardzo, zapraszamy.
trafił do wspaniałej placówki.
No tak.
Słyszałam, że tu nawet jeszcze ziemniaki gotują 3 razy w tej samej wodzie.
Życiowe perypetie mogą mieć różne oblicza, w tym także te związane z oszustwami internetowymi. Bezpieczeństwo seniorów w sieci wymaga czujności i ostrożności. Dlatego tak ważne są rozmowy i edukacja w tym zakresie.
Vishing to jest kwestia głosowa, że może do nas na przykład zadzwonić telefon, ktoś zdobył głos na przykład naszego dziecka albo męża i przez model sztucznej inteligencji przerobił ten głos i na przykład możemy słyszeć, że jesteśmy w niebezpieczeństwie, ktoś przyjdzie po pieniądze, tylko w ten sposób możemy się uratować.
Jak pokazuje praktyka, seniorzy również muszą stale poszerzać swoją wiedzę, zwłaszcza o cyfrowym świecie.
Mamy sporo problemów jako społeczeństwo z oszustwami. Często te oszustwa dotykają osoby starsze, więc już moim pomysłem w poprzednim roku było takie krótkie szkolenie dla seniorów, jak rozpoznać oszustwa, najczęstsze oszustwa, aby tych zdarzeń było mniej i żeby rzeczywiście Osób pokrzywdzonych także było mniej.
Miejscem spotkania był Osiedlowy Dom Kultury Jedność w Ostródzie. To przestrzeń otwarta dla mieszkańców przez cały tydzień. Odbywają się tu zajęcia artystyczne, taneczne, teatralne i muzyczne, a także warsztaty dla dzieci, młodzieży i seniorów. Dom Kultury oferuje koncerty, wystawy, seanse filmowe oraz spotkania integrujące lokalną społeczność.